Witajcie widzowie na kanale Sektor Legend. Witamy się w bardzo szampańskich nastrojach, ponieważ Korona Kielce wygrała świętą wojnę. Myślę, że nawet jeżeli nie świeci u was na dworze słońce, to na pewno dla każdego fana żółto-czerwonych w ten weekend słońce będzie świeciło. Jesteśmy tutaj właśnie na tym kanale, aby omówić sobie wydarzenia z piątku i jest z nami jak zawsze ekspert największy z największych, czyli Krzysztof. Witam cię, Krzysztof, serdecznie.
Witam Ciebie oraz wszystkich, którzy nas słuchają również bardzo serdecznie.
Tak jak zawsze zaczniemy od takiego ogólnego przedstawienia wydarzeń z piątkowego meczu. Powiedz, Krzychu, co się działo, co ci najbardziej zaimponowało i jak przeżywałeś to spotkanie?
No oczywiście dużo radości mi przyniosło, <laughs> jak pewnie wszystkim. W końcu takie odkupienie za ten ostatni mecz, a nawet ostatnie dwa mecze, które po prostu sromotnie z Radomiakiem przegraliśmy. No tym razem my świętujemy, tym razem my się cieszymy. No i naprawdę, co ważne, zagraliśmy bardzo dobry mecz. W końcu ta nasza ładna gra przełożyła się na wynik. No i nic, tylko się cieszyć z tego, że wszystko nam wychodziło. No wiadomo, że dodatkowo jest to jeszcze przyjemniejsze zwycięstwo, kiedy wygrywa się z lokalnym rywalem.
Tak, oczywiście jest to najbardziej przyjemne, kiedy wygrywa się z lokalnym rywalem, zwłaszcza że w poprzednim sezonie tak dobrze nam z nimi nie szło. Tutaj pewne 3-0, w zasadzie wynik może poza początkiem drugiej połowy ani przez moment nie był zagrożony. I co trzeba podkreślić, spełniło się praktycznie wszystko to, o czym mówiliśmy na podcaście zapowiadającym ten mecz. Ty powiedziałeś, że obrona Korony zagra dobrze na zero z tyłu. Tak się faktycznie stało. Ja powiedziałem, że Capita nie zrobi nic groźnego w tym spotkaniu. Tak się faktycznie stało. Proroczo wręcz mówiłem o asyście Matuszewskiego, która się nieubłagalnie zbliżała i to też nastąpiło. Dawid Błanik wziął na siebie odpowiedzialność za ten mecz z Zagłębiem, który był troszkę gorszy w jego wykonaniu. Bach, bramka Stadiony Świata, Bach pewnie z rzutu karnego. Także bardzo to się dobrze wszystko ułożyło. Korona Kielce może świętować wynik 3-0, pierwsze zwycięstwo w tym sezonie. Ktoś policzył, widziałem ostatnio na Twitterze, że w poprzednich dwóch sezonach to dopiero szósta kolejka przynosiła pierwsze zwycięstwo dla żółto-czerwonych. Teraz wydarzyło się to już w czwartej, także szybciej zbieramy punkty i mamy nadzieję na walkę o jak najwyższe miejsce w tabeli w tym sezonie.
Dokładnie tak jak mówisz, jest tutaj duża nadzieja. Widać, zwłaszcza po grze, że w końcu ta gra wygląda naprawdę dobrze i ta gra przynosi jakieś efekty, więc ja też nie mogę się doczekać, co pokaże Korona w następnych kolejkach.
Jest wiele wątków, o których musimy opowiedzieć w tym podcaście i ja cię na początku chciałem zapytać o jedno, ponieważ dużo dyskutowaliśmy też o tym, jak powinien wyglądać ten środek pola po powrocie Nono. Czy Nono powinien zostać odstawiony i na szóstce i ósemce grać Tamar Svetlin i Martin Remacle, czy może Nono powinien jako kapitan grać? Tutaj znaleźliśmy w zasadzie kolejną odpowiedź na to pytanie, ponieważ Grali we trójkę ci zawodnicy, Tamar i Rema bardziej w środku pola, Nono grał trochę wyżej. I jak według ciebie wyglądał ten tercet w tym meczu?
No na pewno godne podziwu jest współpraca Martina Remakla z Tamarem Swietlinem. Mi się bardzo ten duet podoba i bardzo będę im kibicował. Natomiast no fajnie, że został przesunięty trochę wyżej, przez co jego jakieś tam niedokładne podania czy coś w tym stylu są dalej od naszej bramki, więc to też na pewno z pożytkiem dla drużyny. Także no zdziwiony jestem, bo tak się sam nie spodziewałem, że to będzie aż tak dobrze wyglądać, a okazało się, że wyglądało to fajnie, no i in Jacek Zieliński we trust i mam nadzieję, że tak będzie to wyglądało do końca sezonu.
No mimo wszystko Nonkowi się przydarzyła jedna taka gorsza strata, w zasadzie nie strata, ale takie podanie do tyłu, gdzie wrzucił na konia Tamara Svetlina i z tego poszła groźna akcja dla Radomiaka. Ale faktycznie, jeżeli chodzi o samą stricte pierwszą połowę, to ten Nono wyglądał tam bardzo dobrze. Fajnie zagęszczaliśmy ten środek pola ze Svetlinem, Martem Remaklem i Nono. Wyglądało to naprawdę bardzo obiecująco, całkowicie zdominowaliśmy Radomiaka. Jeżeli wierzyć statystykom, które pokazywał Flashscore, to Radomiak w pierwszej połowie wygenerował tylko 1/100 bramek oczekiwanych, także jest to bardzo dobra dla nas statystyka, bardzo dobrze o nas świadcząca, o naszej obronie i o tym wszystkim, co się działo na tym boisku. Tylko nie wiem, czy do końca w każdym meczu będziemy wychodzić tak jak teraz z tym Nono ustawionym takim trochę wyżej, że zapewne, no nie chce mi się trochę wierzyć, powiem ci Krzychu, że tak samo wyjdziemy w Poznaniu mimo wszystko, że kiedy mam przed oczami taki mecz jak z Lechem, to wyobrażam sobie, że jednak tam wyżej będzie grał mimo wszystko jakiś trochę szybszy zawodnik niż Nono, bo pewnie będziemy próbować jeszcze więcej tej gry bezpośredniej, grać z kontrataków. Bardzo dobrze w tym spotkaniu pokazał się Nikodem Niski po wejściu z ławki i stąd moje kolejne pytanie. Czy Nikodem Niski to byłby taki zawodnik, który potencjalnie może zaskoczyć Lecha, grając powiedzmy z prawej strony wyżej, czy jednak ty byś postawił dalej na tego Nono?
No tak, jest to takie pytanie, na które myślę, że odpowiedź może być jeszcze inna, ponieważ sam Jacek Zieliński powiedział, że Nono wyszedł między innymi przez to, że Dawidowicz złapał jakąś lekką kontuzję przed meczem, więc niewykluczone, że po prostu może i nasz młody Chorwat wyjdzie w pierwszym składzie na Lech Poznań. No ja nie wiem, no wyglądało to faktycznie nieźle, natomiast jak ja bym miał wybierać teraz, czy wyszedłby Nono, czy Niski, czy Dawidowicz na mecz z Lechem, to myślę, że jeśli w pełni zdrowia wszyscy by byli, to postawiłbym na Chorwata. Natomiast jeśli Nono miałby zagrać dobry mecz i faktycznie dobrze wygląda, to może faktycznie zagra pierwsze 60 minut, a jak już będzie <clears throat> łapała go jakaś zadyszka, to zostanie zmieniony przez któregoś ze swoich młodszych kolegów.
No nie był jedynym Hiszpanem, który złapał zadyszkę po 60 minutach. Antonin też już ewidentnie po tych 60 minutach pokazał, że już paliwa po prostu nie ma i wszedł za niego Władek i tak było blisko, już tak liczyłem na to, że ten właśnie praktycznie pierwszy kontakt z piłką Władka zamieni się na bramkę, tak się niestety nie stało. Wracając jeszcze na chwilę do Nikodema Niskiego, to uważam, że bardzo fajnie w tym spotkaniu wyglądała jego współpraca z Wiktorem Długoszem. Ogólnie Długi miał parę bardzo fajnych rajdów w tym spotkaniu z Radomiakiem. Takiego Długiego myślę, że chcemy przebojowego oglądać, takiego grającego na dużej pewności siebie. Nikodem też mógł mieć bramkę w tym spotkaniu, bo gdyby delikatnie szybciej ruszył po tym błędzie Filipa Majchrowicza do piłki, to być może wbiłby ją do pustej bramki i mielibyśmy kolejny raz w odsłonie potyczek Korony z Radomiakiem wynik 4-0, no ale tak się niestety nie stało.
No zgadza się i też przyznaję ci rację, mi też się też bardzo podobała współpraca Niskiego z Długoszem. No i trzeba pochwalić w ogóle Długosza, że zagrał w mojej ocenie bardzo dobry mecz, jest dużo lepszy niż mecz z Zagłębiem i mam nadzieję, że taką formę będzie utrzymywał przez dłuższy czas i tak jak ja na początku nie byłem fanem w ogóle tego transferu, to muszę przyznać, że teraz naprawdę Wiktor Długosz wygląda bardzo dobrze. Natomiast ja mam do ciebie jeszcze ważniejsze pytanie o drugą stronę boiska, bo pewnie ktoś mógłby cię zapytać, kto jest lepszy, Błanik czy Fornal? Ja cię zapytam, o ile Błanik jest lepszy od Fornala? Ile klas wyżej Błanik jest lepszym zawodnikiem niż Mariusz Fornalczyk?
Wiesz co, wydaje mi się, że Dawid Błanik jest bardziej elastycznym zawodnikiem niż Mariusz Fornalczyk, że Mariusz Fornalczyk jest absolutnym potworem, jeżeli chodzi o jakieś próby dryblingu, próby gry 1 na 1, depnięcie, ale kiedy to nie jest jego mecz, to po prostu to nie jest jego mecz. Wtedy dość często przychodzi u niego frustracja i zaczynają się schody z tym jego występem. No wiadomo, że kiedy to jest jego mecz, no to faktycznie ręce same składają się do oklasku. Natomiast Dawid Błanik to jest taki bardziej elastyczny zawodnik, który szuka się w różnych pozycjach na boisku, że kiedy mu nie idzie do końca, powiedzmy gra 1 na 1, to może zejść niżej po piłkę, żeby ją rozegrać z naszymi pomocnikami. Może uderzyć z dystansu tak kapitalnie, jak to zrobił, może rozgrywać akcję, może też faktycznie, jak to jest jego mecz, dobrze wyglądać w grze 1 na 1, także jest to na pewno bardzo elastyczny zawodnik. Od momentu, kiedy wrócił do pierwszego składu, jest to być może, a nawet na pewno najlepszy zawodnik Korony Kielce i same liczby to zdaje się potwierdzają. Także chyba bardzo szkoda, że te nominacje do Złotych Piłek przyszły akurat w środku tygodnia, a ludzie nie zaczekali na tą świętą wojnę w piątek.
Dokładnie, myślę, że tutaj byłaby zdecydowanie szansa dla naszego skrzydłowego na to, żeby wygrać. Tu chciałem tylko przeprosić, bo tu kot mi przyszedł przed kamerą przed chwilą. No niestety nie mam na niego wpływu, on się i tak mnie nie posłucha. Natomiast rozmawialiśmy wcześniej o środku pola, to ja mam do ciebie jeszcze jedno pytanie. Teraz nie przechodź może, dziękuję. Jak myślisz, co było lepszą inwestycją? Kupienie jachtu dla jakiegoś właściciela kebaba, czy solarium do właściciela kebaba, czy świetlin jako transfer Korony Kielce?
Wiesz co, wydaje mi się, że wszystkie te inwestycje były bardzo opłacalne i mają swoje racje, ale najlepszą inwestycją na pewno jest Tamar Svetlin, który rośnie. Z meczu na mecz rośnie, coraz lepiej rozumie się z kolegami, coraz więcej daje całej drużynie. Co do jachtów i jachtów, no to oczywiście jest to dla elit, tam są najważniejsi ludzie, dlatego też nie możemy tego do końca porównywać do takich sfer jak piłka nożna, bo tam są wiadomo ludzie z jeszcze wyższych sfer na jachtach, żeby to wszystko kultywować. Natomiast wracając do piłki nożnej, do twojego pytania, Tamar Svetlin wyglądał naprawdę, naprawdę bardzo dobrze. Może to nie jest znowu taki występ, któremu byś przyklasnął, jeżeli bardziej się w niego nie wczujesz, bardziej nie wgłębisz w ten występ, bo to nie jest tak, że on rzucał spektakularne zagrania jeden za drugim, natomiast to, jak w pierwszej połowie, zwłaszcza środek pola Korony znowu przejął inicjatywę, no to było, myślę, imponujące.
Tak, właśnie chciałem tym pytaniem zaznaczyć, że ja również widzę progres z meczu na mecz tego zawodnika i dobrze się dzieje, że nie zjada go ta presja tej pensji czy tego kosztu, tego wysokości transferu, za który my go kupiliśmy i fajnie, że on wygląda dobrze i właśnie tak jak już wspominaliśmy wcześniej, a przynajmniej ja wspominałem, bardzo mi się podoba jego współpraca z Martinem Remaklem.
Po meczu z Zagłębiem Lubin rozmawialiśmy o taktyce świeckiej rodem z seminarium, bo leciały same świece. W meczu z Radomiakiem Radom myślę, że zobaczyliśmy trochę taktyki Rogala DDL, bo tutaj jeden Rogal się udał Dawidowi Błanikowi, drugi Stiepanowi niestety nie, ale to by była naprawdę spektakularna bramka, gdyby to dokręcił jeszcze Chorwat. Niestety trochę mu zabrakło, ale myślę, że to, co zrobił Dawid Błanik w Stadiony Świata, myślę, że bramkę kolejki mamy już za sobą.
Tak jest, piękna bramka. Chciałbym też, jak już powiedziałeś o taktyce świeckiej, to ja chciałbym tutaj zaznaczyć coś o drugim strzelcu bramki, czyli o naszym środkowym obrońcy Soteriou, gdyż mam wrażenie, że na początku meczu ten zawodnik poczuł się trochę, jakby grał w taką grę na telefon, kiedyś była taka gra New Star Soccer i tam zdobywało się różne jakby osiągnięcia za różne zagrywki i między innymi było najdłuższe podanie i mam wrażenie, że na początku meczu Soteriou próbował co chwilę pobić swój rekord w najdłuższym podaniu. Tu na lewo, tu na prawo, po prostu kopał te piłki. No i mam nadzieję, że któreś to podanie faktycznie było najdłuższe i sobie kolejny cel osiągnął. Strzelił też bramkę, więc naprawdę świetny mecz też tego zawodnika. I naprawdę trzeba też zaznaczyć, że to był świetny mecz, ale właśnie tak mi się skojarzyło z tą gierką, że na początku nie rozumiałem też, czemu on tę piłkę tak rozgrywa, tu na jedną, tu na drugą, trochę tych świec na początku meczów poszło.
No, kiedyś w języku Parisa Platynowa taktyka DIK oznaczyła defensywa i kontratak. Teraz Konstantinos Soteriou pokazał, że każdą częścią ciała jest w stanie strzelić bramkę. To jest bardzo cenne, że ma instynkt strzelecki mimo tego, że jest stoperem. W drugiej połowie jednak na początku nie weszliśmy tak dobrze. Trochę już chyba zaczęliśmy grać na wynik, co nie może dziwić. Mieliśmy 2-0, mieliśmy pełną kontrolę nad meczem, ale chyba trochę za lekko na początku tej drugiej połowy oddaliśmy inicjatywę i gdyby Radomiak był skuteczniejszy, to kto wie, jakby się ta druga odsłona potoczyła.
No zgadza się też, wiele osób zauważyło, że no nie jest to nigdy dobrym pomysłem oddać inicjatywę rywalowi, nawet jeśli wygrywasz, ponieważ z wyniku 2-0 na 2-1 i już się zaczyna robić nerwówka, a wcale nie tak trudno jest stracić bramkę, zwłaszcza w naszym przypadku, co pokazał początek sezonu. Natomiast tutaj trzeba zaznaczyć, że mimo wszystko w obronie zagraliśmy całkiem dobry mecz, no i w końcu mamy taki dobry mecz Budnickiego, gdzie nie popełnił jakiegoś strasznie głupiego błędu, po którym stracilibyśmy bramkę, czy stracilibyśmy zawodnika i w końcu możemy go pochwalić, więc jak już mam okazję go pochwalić, to chciałbym pochwalić Budnickiego i mam nadzieję, że Jacek Zieliński zbuduje go w taki sposób, że będzie naprawdę bardzo solidnym punktem naszej defensywy.
Myślę, że to był, zgadzam się z tobą i myślę, że to był naprawdę fajny mecz Budynia. Jednego błędu, z którego pamiętam, się nie ustrzegł, czyli już tam w 80 którejś minucie poszła mu taka piłka za plecy i on zamiast zrobić jeszcze dwóch kroków i do niej po prostu dobiec i gdziekolwiek ją wybić, to zaczął łapać zawodnika Radomiaka z niewytłumaczalnego powodu i dostał za to żółtą kartkę. No ale wiadomo, jak to się mówi, dobrze, że to była żółta kartka w meczu, gdzie pewnie prowadzimy i z tego był tylko rzut wolny, niż takie rzeczy, żeby się działy jak w meczu z Zagłębiem i z Płockiem, więc to jest ten progres, o którym cały czas mówimy. Niech te błędy będą coraz mniejsze, a potem z czasem kompletnie znikną. Ksawier Dziekoński, teraz chciałbym poruszyć temat naszego bramkarza. Mówiliśmy, że nam go trochę szkoda, ponieważ notuje dobre występy, jednak nie ma tych czystych kont. Tutaj to czyste konto udało się utrzymać i też dołożył Ksawier parę swoich interwencji, fajnie rozgrywał nogami, także fajnie, że wrócił ten Ksawier, o którym zastanawialiśmy się, za ile pitosu go sprzedamy do Udinese.
Tak, no i właśnie nawet ważniejsze niż czyste konta moim zdaniem są te interwencje, których kilka zaliczył w tym meczu, co naprawdę może go nawet predysponować do bycia bramkarzem kolejki, bo samo czyste konto czasami nie robi takiego wrażenia, a jeżeli widać, że w meczu są strzały na bramkę, a po prostu bramkarz daje radę i je broni, no to wtedy moim zdaniem te predyspozycje są większe i bardzo chciałbym, żeby Ksawier Dziekoński na koniec tej kolejki znalazł się w jedenastce najlepszych zawodników.
To by było na pewno bardzo miłe. Zobaczymy, jak się potoczy dalej kolejka. Teraz porozmawiajmy może chwilę o Konradzie Matuszewskim, bo już trochę zaspoilerowałem to, o czym będziemy teraz rozmawiać, ale na podcaście z Zagłębiem powiedziałem, że zbliżają się te asysty Konrada Matuszewskiego, że notuje niezłe występy, że te jego wrzutki nie są wcale takie złe. Teraz może to nie była wrzutka, ale zanotował Konrad Matuszewski asystę do Dawida Błanika. No i czy teraz worek z tymi asystami się otworzy na dobre według ciebie, Krzychu?
Tak, no tutaj może zadziałać to samo, co powiedziałem w przypadku Ksawera Dziekońskiego o interwencjach, no to <clears throat> piłkarzy jednak grających na boku rozlicza się też z liczb, no i nawet jeśli nie jest to bramka po wrzutce, to po prostu jakaś tam liczba w statystykach została zapisana. No i jak już rozwiązał ten worek z asystami, no to daj Boże, żeby teraz po prostu te asysty szły kolejna za kolejną. Tak jak mnie pytałeś, kogo ja bym widział na lewym wahadle nominalnie, jeśli mielibyśmy więcej środkowych obrońców, czy Matuszewskiego, czy Pięczka, no to myślę, że na razie Matuszewski udowadnia, że jest on chyba najlepszym na ten moment wyborem i no i tak trzeba zaznaczyć, to też bardzo dobry jego mecz i mimo, że tam wrzutki właśnie jakiejś nie było, to robił dużo wiatru i sprawiał duże problemy obrońcom Zagłębia, no i zaliczył tę asystę, więc naprawdę mecz bardzo udany.
Mamy nadzieję też, że to czyste konto doda też dużo pewności siebie dla Marcela Pięczka, jeżeli chodzi o jego grę na tym półlewym stoperze, chociaż zobaczymy, jak to będzie wyglądało w kolejnych meczach, kiedy wróci już do zdrowia w pełni Pau Resta, kiedy będzie dostawał te swoje pierwsze minuty, bo myślę, że piosenkę Resta Główka Brama jeszcze nie raz byśmy chcieli zaśpiewać.
Tak, świetny pomysł. Może nawet nagramy we dwójkę taką piosenkę, będzie może na stadionie puszczana po każdej bramce, zobaczymy.
Resta Główka Brama by się na pewno bardzo dobrze przyjęło na stadionie, ponieważ jest to zawodnik, który tą głową naprawdę pokazał, że umie bardzo dobrze grać. Chciałbym cię też zapytać trochę o obóz rywala, bo wiadomo, że wszyscy nas bardzo straszyli Kapitą. Kapita zszedł z urazem, mamy nadzieję, że to nie jest groźny uraz, bo jest to bardzo dobry zawodnik. Ale czy czułeś trochę niedosyt z gry Radomiaka? Znaczy, czy czułeś niedosyt? No wiadomo, że jesteś kibicem Korony, więc nie możesz czuć niedosytu, tylko się cieszyłeś, jak padały kolejne bramki. Ale czy spodziewałeś się czegoś więcej po Radomiaku? No bo mimo wszystko po drużynie, która rozbiła w pył Pogoń i Raków, to chyba mimo wszystko spodziewaliśmy się trochę więcej.
Pewnie spodziewałem się też trochę więcej, natomiast tak jak my mówiliśmy, to od razu logika ekstraklasy i po prostu siła przyjaźni Korony Kielce zadziałała tutaj. Natomiast ja chciałbym wierzyć, że to nie Radomiak był słaby, tylko Korona po prostu była tak mocna, że Radomiak nie potrafił nic w tym meczu zrobić i tego się będę trzymał, że po prostu Jacek Zieliński taktycznie zjadł tutaj trenera Radomiaka Enriquez, João Enriquez bodajże się nazywa ten pan. No i moim zdaniem to też oczywiście Capita wypadł w pewnym momencie, natomiast nie stwarzał jakiegoś bardzo, bardzo dużego zagrożenia do momentu, w którym nie zszedł, więc no moim zdaniem my po prostu zagraliśmy solidny mecz w obronie i Radomiak nie pozwoliliśmy Radomiakowi aż tak zabłysnąć. No może poza tym początkiem drugiej połowy, o którym też wspomniałeś, że trochę Radomiak wtedy przejął inicjatywę, natomiast my to przetrwaliśmy, daliśmy radę i nie lubię tak mówić, że jak ktoś z Koroną przegrywa, to nagle zaczyna, że on słaby mecz zagrał, tylko po prostu ja się będę trzymać i będę bronić tej tezy, że to my zneutralizowaliśmy przeciwnika i on po prostu nie mógł pokazać pełni swoich umiejętności przez to, jak my zagraliśmy dobrze. I to jest moja opinia i nigdy jej nie zmienię.
Jedyne, czego ja żałuję, to że nie spełnił się mój wynik, który przewidywałem, czyli 5-0. Ten wynik, w co wielu wątpiło, ale był możliwy z przebiegu tego spotkania, bo tam gdyby, tak jak mówiliśmy, parę kroków szybszy był Nikodem Niski, gdyby może Władek tam lepiej dołożył stopę, no to wiadomo, że wiele by się mogło stać. Ja natomiast jeszcze jedną rzecz, którą chcę podkreślić po tym meczu, to jeżeli Mata i Długi utrzymają swoje formy, to jestem naprawdę bardzo zadowolony z tego, jak wygląda nasza sytuacja odnośnie wahadłowych, no bo za miesiąc w zasadzie wróci Wiktor Popow, więc sytuacja na tym prawym wahadle, mając Długiego i Wiktora Popowa, będzie naprawdę bardzo dobra. Do Konrada Matuszewskiego może dojść zawsze Marcel Pięczek, jeżeli przesuniemy go wyżej. Wiadomo, że też od biedy na jednym czy drugim wahadle może zagrać Nikodem Niski. Także jeżeli chodzi o obsadę wahadeł, to na najbliższy czas jesteśmy raczej spokojni. Mówiąc to, <laughs> też sobie przypomniałem oczywiście to, o czym wspomniałem wcześniej, czyli że na Wiktora Popowa być może jeszcze miesiąc albo parę tygodni będziemy musieli poczekać, ale jakoś ta pozycja nie budzi we mnie niepokoju. Tak samo ten środek pomocy, jeżeli będą grać na nim Tamar i Rema, też wygląda naprawdę bardzo dobrze. Cały czas dobrze prezentuje się Dawid Błanik, także chyba nic, tylko czekać na podbój Poznania po raz trzeci.
No tak, zdecydowanie. Natomiast jeśli chodzi o wahadłowych, to w 100% się z tą zgadzam. Mamy dobrych zawodników, mamy nawet dobrych zmienników, jeśli wszyscy zawodnicy będą zdrowi. Natomiast jeśli chodzi o zmienników, no to tutaj mamy lekki problem w środku pola, ponieważ no tutaj w tym meczu już musiał na przykład wchodzić z ławki Kamiński, no, który już jest dużo mniej jakościowym zawodnikiem niż taki Nono, Remakel czy Swietlin. Więc myślę, że jeśli mielibyśmy tutaj poszerzać ławkę, no to warto by tutaj pomyśleć też o jakimś środkowym pomocniku. Mówię, nie musi to być od razu jakiś mistrz świata teraz, czy jakiś drugi Tamar Swietlin, tylko ktoś po prostu solidny, kto wejdzie i da radę, po prostu nie obniży poziomu aż tak, żebyśmy się musieli martwić.
Natomiast no, jeśli chodzi o wahadła, to naprawdę nie mamy się tutaj czym martwić i tutaj się zgadzam z tobą w 100%.
Szkoda, że trochę loty obniżył Miłosz Strzeboński, który w pewnym momencie złapał naprawdę niezłą formę w Ekstraklasie, a teraz po tych wejść z ławki tak trochę znika, nie pokazuje pełni tego swojego potencjału, o którym wiemy, że na pewno go ma. Jesteśmy też bardzo ciekawi, co w Ekstraklasie długofalowo pokaże Kasper Minuczyc, bo to jest zawodnik z rocznika 2008, który naprawdę dobrze się prezentuje na boisku, tak żebyśmy chcieli jak najczęściej z tej ławki widzieć Kacpra, bo myślę, że jest to zawodnik, który może wielokrotnie jeszcze w Ekstraklasie się pokazać z naprawdę dobrej strony.
No właśnie, może tutaj będzie właśnie szansa dla młodszych zawodników, żeby się pokazali. No i fajnie było, żeby faktycznie tym poziomem już nam tutaj dali znać, że powoli będą gotowi na ekstraklasę. Także może nie potrzeba tu faktycznie wzmocnień, może Jacek Zieliński już tutaj widzi coś, jakiś wielki potencjał w naszych młodych zawodnikach i no to wtedy tak, też będzie to ciekawe, jeśli na końcówki meczów będziemy tutaj wprowadzać naszych młodych chłopaków.
Dobrze, Krzychu, czy jest jeszcze jakaś rzecz bardzo istotna związana z tym meczem, o której nie powiedzieliśmy, a chciałbyś coś zaznaczyć?
Nie, no ja może jeszcze bym chciał tylko powiedzieć o tej frekwencji, która była naprawdę dobra. Trochę do tego sold outu brakło, ale myślę, że jeśli Korona utrzyma poziom gry i faktycznie przyjdą tak samo te wyniki, no to myślę, że będziemy tutaj zapełniać stadion na co drugim meczu w tym sezonie. No i to jest bardzo dobra wiadomość dla naszej drużyny.
W 2018 roku zwycięstwo przy Bułgarskiej zapewnił nam Sanel Kapidzić. W 2024 roku zwycięstwo w Poznaniu zapewnił nam Jewgenij Szikawka. Który z naszych napastników zapewni nam zwycięstwo w tę sobotę?
No to idąc tym tokiem rozumowania, to prawdopodobnie trzeba będzie obstawiać Władka, że w końcu strzeli swój pierwszy gol w Ekstraklasie i ukuje Lecha Poznań i będzie to gol na wagę 3 punktów. Natomiast myślę, że skoro już Antonin wyszedł w pierwszym składzie na ten mecz, to znaczy, że już jest gotowy na dłuższy czas grania. Myślę, że wyjdziemy Antoninem. Natomiast skoro mówisz mi, że tam Szikawka wcześniej, przypomnij nazwisko jeszcze raz?
Sanel Kapidzić.
Kapidzić, tak. No to tym tokiem rozumowania chyba tutaj ukuje nasz bułgarski napastnik i będziemy się wszyscy z tego cieszyć.
Mamy nadzieję, że nasz bułgarski heros właśnie odblokuje się w meczu z Lechem Poznań, z mistrzem Polski. Myślę, że to by był bardzo duży statement i bardzo pomógłby mu w długofalowym odblokowaniu się. Dziękujemy Wam wszystkim za wysłuchanie naszej rozmowy po meczu Korona Kielce Radomiak Radom. Dziękujemy Wam za wszystkie komentarze, lajki i subskrypcje, które zostawiacie na kanale. Tym, którzy jeszcze tego nie zrobili, zachęcamy do zostawiania subskrypcji. Natomiast my się z Wami żegnamy. Do zobaczenia. Cześć!